Studio Krynica, Marek Jaśkiewicz, witam Państwa bardzo serdecznie. Naszym dzisiejszym gościem jest pan Bogdan Kałucki, kandydat do Rady Powiatu Nowosądeckiego z listy Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam Państwa.
Jest pan liderem listy Koalicji Obywatelskiej w wyborach do Rady Powiatu. Czy to swoista nagroda za bardzo dobry wynik w wyborach do Sejmu? Przypomnę, że uzyskał pan wtedy ponad dwa tysiące sto głosów.
Nie traktowałbym tego w kategorii nagroda. Traktowałbym to w kategorii bardziej konsekwencja, kontynuacja. Tak jak Pan wspomniał, ten wynik był, może to nie jest jakiś imponujący w porównaniu do tych liderów, którzy mieli tam po, po kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy nawet. Natomiast te, te dwa tysiące z groszami było dosyć kluczowe w naszym rejonie. Dostałem od Państwa dosyć duży kredyt zaufania i, i, i nawet myślę, że należy to wykonać i należy ten potencjał, który został gdzieś tam przedstawiony, wykorzystać. Stąd też moja decyzja do startu do Rady Powiatu i stąd też myślę te pierwsze miejsce na, na, na tej liście.
Jakie plany chciałby pan wcielić w życie już jako radny powiatowy i na czym w swojej pracy chciałby się pan najbardziej skupić?
Oczywiście na tym, co tematy, które czuję, które się czuję mocny, czuję się kompetentny do tego, czyli pewnie służba zdrowia, lecznictwo uzdrowiskowe. Jest takowa komisja, komisja do spraw promocji naszego rejonu, jak również sportu, turystyki. To są takie trzy, takie trzy kluczowe. Też byłbym zainteresowany delegacją do Małopolskiej Organizacji Turystycznej. Jako prezes Krynickiej Organizacji Turystycznej myślę, że to autoryzuje mój, moje wejście do tego rodzaju instytucji i reprezentacja naszych, naszych interesów. Musimy mieć świadomość, że katalog tych osób, które się dostaną z naszego rejonu, jest zamknięty. To jest sześć osób, sześć mandatów z okręgu Krynica, Muszyna, Piwniczna i Rytro. Nie będzie ani więcej, ani mniej. Natomiast no, w tym momencie walczymy, kto będzie reprezentował nasze, nasze interesy w Radzie Powiatu, kto będzie skuteczniejszy, kto będzie miał teraz siłę przebicia. No, tak jest świat, świat i polityka jest mniej więcej troszeczkę brutalna w tej kwestii. I, i w tym momencie, jak będziemy mieli mocną reprezentację z tego rejonu naszego Krynica, Muszyna i te dwa miasta, będziemy mogli więcej zrobić coś dla naszego terenu, a chyba o to chodzi, bez, bez względu pod jakim szyldem, bez względu pod jaką flagą występujemy. Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś zrobił coś wbrew interesom naszego rejonu, tylko i wyłącznie po to, że reprezentując inną, inne barwy polityczne, robi, robi to wbrew naszym interesom. Mam nadzieję, że takiej sytuacji nie, nie dochodzi, nie dojdzie.
I, i, i to by przyświecało. Współpraca z wszystkimi, bez względu pod jakim szyldem, pod jaką flagą, dla dobra rejonu.
Mhm. No, wspomniał Pan już, że jest Pan prezesem Krynickiej Organizacji Turystycznej, ale jest Pan również dyrektorem Ośrodka Leczniczo-Rehabilitacyjnego Polskiego Związku Niewidomych. Domyślam się, że też ten temat niepełnosprawności jest Panu bliski, no i ten temat turystyki tutaj w regionie.
Tak, tak. Jeszcze w, w tych komisjach, których wymienia, wymieniałem, zapomniałem Komisji Socjalnej, y, współpracuję dosyć długo już y, z osobami niepełnosprawnymi. Teraz specyficzne niepełnosprawność narządu wzroku, bardzo duża niepełnosprawność. Y, Należy mieć specjalne podejście do, do, do tych osób, które mają naprawdę dosyć duży kłopot w funkcjonowaniu. Natomiast we wcześniejszej pracy miałem też styk, no, styczność z niepełnosprawnościami narządu ruchu, więc te tematyki są mi znane, w tych tematykach czuję się dobrze i mam nadzieję, że kontakt z tymi ludźmi mam dobry i mógłbym reprezentować też ich interesy.
Na początku marca w Krynicy otwarte zostało biuro poselskie Piotra Lachowicza, posła Koalicji Obywatelskiej. Proszę powiedzieć, jak wygląda teraz funkcjonowanie tego biura, bo wiem, że również Pana możemy tam spotkać.
Tak, to biuro w tym momencie, w okresie kampanii dosyć intensywnego czasu dla wszystkich, pracuje w godzinach doraźnych, czyli wtedy, kiedy jest potrzeba, ktoś się do nas zgłosi, wtedy się pokazujemy. Też dosyć często wykorzystujemy to biuro do, do prac związanych właśnie z kampanią. Natomiast jest plan taki dosyć realny już, że tuż po wyborach będziemy mieli tam wyznaczone godziny przyjęcia. Ja, jeżeli się okaże, że Państwo zaufacie mi i obdarzycie mnie mandatem radnego powiatowego, będę też pełnił tam dyżury. Oprócz tego poseł Piotr Lachowicz też zdeklarował się, że będzie się pojawiał. To ważna rzecz dla naszego rejonu, dla Krynicy, dla Muszyny, dla Piwnicznej, dla tego naszego okręgu, ponieważ jest to nieczęsta sytuacja, że w naszym mieście jest biuro poselskie. Poprawiono mnie, że to nie jest pierwsze biuro, było już kiedyś biuro, więc cofam słowa, że to jest pierwsze biuro posła w Krynicy, natomiast lata...
Ale można się pomylić, bo ja też nie pamiętałem, szczerze mówiąc, że było.
Ja też nie pamiętałem, nie dotarłem do tej wiadomości, ale wycofuję.
<laughs>
To już było biuro, natomiast takim...
To można powiedzieć jedno z pierwszych. <laughs>
O, można powiedzieć jedno z pierwszych, bardzo dobrze ujęte. Tak, chcemy, chcemy zrobić tak, żeby to biuro funkcjonowało fak-, faktycznie w formule, oprócz tego, że będą dyżury pana posła, jak i mam nadzieję też moje, oprócz tego będziemy zapraszali osoby, które będą w stanie pomóc coś naszym mieszkańcom, prawnikom, lekarzy, ktoś, kto w prawie budowlanym może pomóc. Wiadomo, że nie załatwimy wszystkich spraw w tym miejscu, ale przynajmniej można wyznaczyć kierunki, komuś pomóc. Oczywiście będzie to pomoc bezinteresowna, społeczna. Mam nadzieję, że dobrego dużo zrobimy. Działałem też w takiej ciekawej formule. Dosyć dużo osób zwraca się do mnie jako do prezesa Krynickiej Organizacji, ale też jako do zarządzającego ośrodkiem z pytaniem, czy nie mam kogoś do polecenia do pracy. Albo pracodawcy szukają, albo pracownicy szukają. I taki pomysł przyszedł do głowy, to też będziemy finalizowali, żeby pomóc spotkać się tym dwóm płaszczyznom, zarówno pracodawca, który szuka dobrego pracownika, i pracownik, który szuka pracy. A że troszeczkę już siedzę w tej branży turystycznej i, i, i troszeczkę też na stanowisku jako zarządzający takimi ośrodkami, mam dosyć duży y, ogląd w tych, tych osobach, w tych pracownikach i myślę, że mógłbym tym osobom zarówno z jednej, i z drugiej strony pomóc, co też czynię teraz, nawet nie, nie, jeżeli to nie jest sformalizowane, to staramy się to zrobić.
Takie biuro właśnie tutaj w Krynicy, bardzo ważna rzecz, no bo wiemy, że w Nowym Sączu tych biur jest, jest kilka, można znaleźć posłów, można znaleźć tą pomoc, tak mówimy, bezpłatną. To ważne, że, że właśnie tutaj w tym regionie takie biuro się pojawiło.
Tak, to, to była bardzo istotna sprawa, ja bardzo duży nacisk na to kładłem, zresztą pan poseł Piotr Lachowicz od początku zaznaczał, że to jest ważne, otworzył takie biuro.
Zresztą sam mówił, że on też związany jest z Krynicą, ma tu rodzinę.
Tak, on ma tutaj rodzinę, tu przyjeżdża, zresztą tereny mu są znane.
<laughs>
Otworzyliśmy takie biuro w, w Gorlicach i to w Krynicy. I myślę, że to jest bardzo dobra informacja. Musimy się uzbroić w cierpliwość, tak jak mówię, do czasu wyborów. Teraz jest czas świąteczny, za chwileczkę, za chwileczkę wybory, więc wszyscy są mocno zaangażowani. Natomiast nie chcielibyśmy tego biura wkładać w, w, w tryby wyborcze, tylko po prostu chcemy rozpocząć z nim działalność tuż po wyborach, taką już na pełny zegar.
Już na zakończenie naszej rozmowy oddaję Panu głos, trzydzieści sekund dla Pana, kilka słów do naszych widzów przed wyborami samorządowymi.
Szanowni Państwo, w wyborach październikowych daliście mi dosyć duży kredyt zaufania. Czuję się zobowiązany, żeby ten kredyt zaufania wykorzystać i wywiązać się z obietnic, które tam złożyłem. Postaram się godnie reprezentować Państwa w powiecie Radu, Rady, w Radzie Powiatu Nowosądeckiego. Proszę o Państwa głos w najbliższych wyborach. Dziękuję.
A ja dziękuję Panu bardzo za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Pan Bogdan Kałucki, kandydat do Rady Powiatu Nowosądeckiego z listy Koalicji Obywatelskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję Państwu.